Kick it, rendezvous, make some time for me and you. Get you up and treat you.
Dzień dobry kochani, witajcie w skromnych progach mojej garderoby. Posprzątamy dzisiaj razem sukienki i to, o czym marzę na tym etapie, to żeby ujednolicić tutaj wieszaki, więc postaram się tak zminimalizować liczbę tych sukienek, żeby pozbyć się też kolorowych wieszaków i żeby zostały tylko białe. Bo taki był oczywiście zamysł, jak się tutaj przeprowadziliśmy, że wszystko będzie idealne, będziemy mieli takie same wieszaki. Nierealne, to jest nie do wykonania. Na początku tak jest, a potem już nie, tak przestaje być. Także to jest idealny moment na zrobienie porządków. Sukienka mohito, rozmiar trzydzieści sześć, piękna, wąż, tutaj odcinana w takim klimacie baby doll, tak mi się ten styl kojarzy. Do ciężkich botków, do kozaków, do sportowych butów. Uwielbiam takie fasony. Nie lubię takich kolorowych wieszaków, więc ten wieszak odkładam na bok. Sukienkę sobie rzucę tutaj. To jest taka sukienka, którą można nosić poza latem, tak naprawdę przez trzy pozostałe pory roku. Co tutaj się od Janie Pawliło? Po prostu dwie sukienki na jednym. I mamy tu sukienkę taranko, która jest na mnie niestety za duża, e, bo no trochę moja sylwetka się ostatnio zmieniła. I teraz pytanie, czy trzymać taką za dużą sukienkę? Ona jest bardzo fajna w dotyku, ma świetny fason, tutaj z takim wiązaniem, bardzo ładny rękaw, romantyczna. Pytanie do Was, jak możecie mi doradzić. Zostawiać taką przydużą sukienkę, czy ją po prostu odsprzedać dalej? E, czy komuś dać? Co myślicie? Bo ja naprawdę nie wiem. Na razie ją odłożę, że ma zostać. I tak, tutaj ogólnie, słuchajcie, nie ma sukienek letnich, bo ja zmieniam sobie e, rzeczy, jak się kończy lato, to takie stricte, wiecie, cienkie sukienki z odkrytymi plecami, na goliznę, jak to moja mama mawia, <laughs> czy jakiś maxi dress, który nie nosimy w innych porach roku, po prostu pakuję i przenoszę do tak zwanej garderoby zimowej. My na nie mówimy zimowa, ale no teraz tam leżą rzeczy z lata. Sukienka jeansowa z takimi ładnymi elementami przy rękawie i to jest sukienka typowo letnia, bo ona jest z cienkiego, fajnego materiału, ale można ją nosić również teraz. Jeszcze jak będzie wiosna, z jakimś sweterkiem, bardzo lubię. Żarówiasta, obcisła, tutaj z takim paskiem. Jezu, jak na nią patrzę, to aż po prostu oczy mnie bolą. Sukienka z Missguided, ona ma taką długość, e, no zależy ile macie wypełnienia w tej sukience. Na mnie ona jest tak do połowy uda, czyli jest dość krótka, chociaż tu się wydaje długa. No ale ja mam czym ją wypełnić, szczególnie na wysokości bioder. Także taka sportowa, trendowa, neonowa sukienka, głównie do sportowych butów. Jestem ciekawa, czy Wam się spodoba.
Tutaj jakiś pasek w ogóle wisi od innej sukienki. Paski mam tutaj akurat na dole. No i tutaj też jest taka historia. Kolekcja Playboy i Missguided. W ogóle powiem wam w tajemnicy, że zamówiłam u nich kilka rzeczy takich stricte do noszenia po domu. E, bardzo lubię te kolekcje. Ciuchy są bardzo fajnej jakości. Bardzo dobrze się je nosi, pierze. I ta sukienka to jest taki wór. Może ją zostawię. No jako piżama ona się nie nada, no bo tutaj ma, wiecie, ten plastik. Ale jest naprawdę na mnie sporo za duża. Chyba że będę ją nosić z nerką, jakoś ją sobie tutaj wywinę. Uwielbiam ją. Następnie mamy sukienkę, którą kupiłam niedawno. Dostałam w zasadzie od modnej stacji i ona niewielu osobom się podobała. Mi się bardzo podoba. To jest rozmiar trzydzieści sześć, chociaż to jest taki oversize. Ona ma wielkie rękawy. Tutaj fajne odcięcie na dole. Naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. I ją lubię. Mosquito, sukienka maxi, którą no nie nosiłam jej zimą, ale na wiosnę do Superstarów to jest wynoszony ciuch. Ja ją miałam, słuchajcie, i na jednym evencie, yy, i na wielu imprezach. I ona super wygląda ze skórzaną kurtką. To jest rozmiar M, no i ona nie jest za duża, jest idealna, także fajnie się dopasowuje do sylwetki. Ją tutaj sobie zostawię, bo jest na białym wieszaku. Kolejna sukienka Stradivarius w takiego węża z guziczkami tutaj. Bardzo fajny materiał i tutaj ma rozporek. Poprawimy ją. A, i to jest właśnie od niej pasek, którym uderzyłam się w głowę. Kolejna rzecz, którą wybrała dla mnie moja córka, to jest taki kombinezon yy, z H and M-u. Kiedyś taki odcinek, nie wiem czy pamiętacie, nagrywałam, jak Oliwia mi wybierała ciuchy i on ma bardzo długie nogawki, takie zakończone takimi paseczkami. Naprawdę świetnie się to nosi, jest bardzo wygodny, dopóki siku się nie zachce, no bo wiadomo, że musimy całą górę z siebie zdjąć, <laughs> zanim usiądziemy na tronie. Także to jest jedyny minus, ale jest zwiewna, fajna też na bardzo ciepłe dni. Fajna, chyba fajny, bo to kombinezon. No i tak, tutaj mamy znowu pasek i to zdejmuję. Następna sukienka mango, taka biznesowa, z grubej bawełny. To jest emeczka i ją tutaj sobie spinamy na boku. Naprawdę jest fajna na takie poważniejsze okazje. Ciepła, idealna na zimę. O, tu jest taka spódniczka, ona jest zintegrowana z górą. Jedyne, co mi się nie podoba, to ten napis LOL, no bo jest po prostu słaby. Tutaj ma gumkę, bardzo fajna bawełna, w ogóle te ciuchy by Olala są genialnej jakości. Polska marka, naprawdę polecam.
Kolejna sukienka jest z Pretty Shop i to jest taka dzianinowa, butelkowa zieleń. I kolejna sukienka z Modnej Stacji, jedna z moich ulubionych sukienek, jakie aktualnie posiadam. Wspaniały materiał, w ogóle to jest Modna Stacja, a marka to Kokomor, polska marka. Ja mam u nich rozmiar trzydzieści sześć lub trzydzieści osiem, zależy jaki fason. No zobaczcie, jak ona jest twarzowa. Piękna, na wiele różnych okazji i na pewno nieraz jeszcze ją założę. I kolejna sukienka, którą miałam na sobie na obiedzie z moimi ukochanymi dziewczynami, Syl i Sawą. I jak wróciłam z tego eleganckiego obiadu i ją zdejmowałam, to odkryłam, że miałam na sobie metkę. I tak wisi z tą metką. Także miałam ją tylko raz, dosłownie przez kilka godzin. I to jest taki przedłużany żakiet sukienkowy, ale jak pokazywałam wam go w filmie, to dużo dziewczyn napisało, żeby to nosiło jako żakiet, a nie jako sukienkę. Ja zdecydowanie wolę to nosić jako sukienkę. Ja lubię krótkie sukienki i no nie zapowiada się, żeby to się zmieniło. Kolejna piękna sukienka firmy Taranko i ona jest w rozmiarze trzydzieści osiem, więc też jest trochę przyduża, ale to jest taki fason, który wygląda wciąż dobrze. I następna sukienka Taranko, ją lubię trochę mniej, dlatego że w niej wyglądam po prostu smutno. I to będzie pierwsza rzecz, którą odkładam na bok, więc ją może sprzedam. Nie wiem, zastanowię się. Ona jest pięknie wykonana, tutaj ma takie prześwity na rękawach, e, takie elementy koronki. Dół zakończony falbaną, jest naprawdę przepiękna, ale ja się w niej nie czuję dobrze. I odzyskam jeden biały wieszak. Następna sukienka z Mosquito i powiem wam, że wiele razy ją miałam już na sobie, yy, i też ją odkładam, bo już mi się znudziła. Może przez to, że ma taki charakterystyczny wzór a la Versace, chociaż ona jest piękna, ma ładny fason. Kurczę, może jej nie oddawać. Dobra, odłożę ją na dół, znaczy na bok, a wy mi napiszcie, czy ją zostawić, czy nie. Tutaj mamy e, <laughs> sukieneczkę taką dzianinową, czarną z Orseya. Ona jest mega obcisła, mega obcisła, więc jak ktoś ma nieidealny brzuch albo boki, tak jak ja, no to naprawdę trzeba tutaj, widzicie, to jest taka sukienka tuba i ona jest tak za kostkę. Trzeba się naprawdę pilnować, żeby dobrze w niej wyglądać, ale ją zostawiam. Ej, nie, w ogóle nie, nie, nie. Wiecie, co tu leży?
Pod sukienkami na dole mojej garderoby. Trzy sztuki. Boże! Takie znalezisko w tych czasach? Ej, to jest więcej warte, niż jakbym tu znalazła jakieś przedwojenne monety. Ale zaraz do kawki sobie zjem. Nie, nie wierzę w to po prostu. To, to jest... Lola, ogarnij się, ogarnij się. Następna sukienka. Miałam ją na sobie chyba tylko raz. Nie, w ogóle jej na sobie nie miałam, dlatego że ona ma jeszcze metkę. H and M, bardzo elegancka, bardzo klasyczna, takie pionowe paseczki, tak naprawdę ponadczasowa. Tutaj ma paseczek i ona jest z promki, nawet wam powiem, ile ona kosztowała, sześćdziesiąt pięć złotych z osiemdziesięciu. Wow, zaoszczędziłam tyle hajsu. Wow. I to moja córeczka dla mnie ją wybrała, też jak robiłyśmy właśnie challenge. Kolejna sukienka to jest mój nabytek, jest też na lewą stronę, masakra. Mój nabytek, słuchajcie, z lumpeksu, sukienka Zary kupiona z metką, z takiego materiału, który nazywa się welur. Wiecie, taki mm, przyjemny, gładki, jak kanapa. Kolejna sukienka z outletu, ze sklepu Only, bardzo obcisła, z dużym dekoltem, który bardzo mocno uwydatnia. Ona tak ściska wręcz tu wszystko, więc mamy fajny efekt push-up. Kosztowała może cztery dychy, a jest rewelacyjna. Bardzo ją lubię. O, moja sukienka z rocznicy ślubu. To jest kolekcja mm, Selfie Room Fame. Kolekcja chyba z, z siwcową? Mam tę sukienkę już, Jezu, chyba z trzy lata. Uwielbiam ją. Po prostu uwielbiam, ona na pewno zostaje. To jest też nowa sukieneczka z modnej stacji, której nie miałam okazji jeszcze nosić. Ona tutaj się zmienia ku dołowi, ma taki piękny print, naprawdę pięknie na mnie leży, jest bardzo twarzowa. No i tutaj ma to wiązanie pod dekoltem, które bardzo lubię. I taki bufiasty rękaw trzy czwarte. Dalej, sukienka, którą miałam na sobie chyba raz albo w ogóle. Mój mąż jej nie lubi, bo ona ma ogromny dekolt i to taki, że nie założysz stanika. I tak wiecie, on się kończy tak jakby na wysokości biustu, tej dolnej części, ale ma piękny kolor. Turbo podkreśla szczupłą, znaczy szczupłą, no nie, kobiecą sylwetkę, o. Tutaj ma wszyte poduszki, jest ciepła, no ja ją uwielbiam i na pewno jej nie oddam. Następnie mamy sukieneczkę mohito, taka żółto-czarna, rozmiar M. Ja bardzo często noszę takie sukienki, więc ona na pewno tutaj zostaje.
Boże, ja nie wierzę, ten film będzie trwał po prostu sto godzin. Sukienka sylwestrowa z Pretty Shop, przepiękna, bardzo seksowna, kobieca, duży dekolt, bardzo mocno obcisła. I następna sukienka z jakiegoś butiku z Insta, nie pamiętam skąd, ale miałam ją na sobie jakiś czas temu na sesji zdjęciowej i nawet pani fotograf mówiła, że ta sukienka jest po prostu obłędna. Tu jest mała czarna z Forever twenty one, zwykła taka ala bandażowa sukienka, która jest po prostu do wszystkiego. Sukienka z Mango, rozmiar M, nie wiem, jakoś nie, nie czuję się w niej dobrze, czuję się w niej grubo. Sukienka z Zary, taka bardzo obcisła z półgolfem. Jakaś laska mnie ostatnio pytała na Insta, czy mi się przypadkiem nie znudziła i nie chce jej sprzedać. Więc tak, znudziła mi się i mogę już ją sprzedać. W zeszłym roku ją miałam w święta chyba, już nawet nie pamiętam. Bardzo ładny print, bardzo obcisła, bardzo seksowna, ale nie wiem, no znudziła mi się. Zara, zwykła, czarna, workowata z białym kołnierzykiem. Jak chcecie udawać grzeczne dziewczynki, takie wiecie, poważne, no to jest ta sukienka idealna. Jakby mi przyszło, nie wiem, pójść na jakąś rozmowę o pracę, to bym mogła ją założyć. Ale i tak pewnie do niej bym y, dołożyła jakieś szalone buty, żeby być po prostu sobą, mimo powagi sytuacji. Ten kołnierzyk trochę widzę mi zszarzał, może jakieś rady dziewczyny. O, to jest sukienka z Mosquito, którą uwielbiam. Piękny kolor piaskowy, taki fason koszulowy, złote guziczki. Tutaj taki mamy podpięty rękaw. Naprawdę mega ją lubię. Ona teraz oczywiście jest wymięta, więc nie wygląda pięknie, ale uwielbiam ją. I też uwielbiam tę sukienkę żółtą, kupioną na wyprzedażach w Reserved, to jakoś wakacje. I opalona skóra. I ta sukienka, miałam ją na evencie Show Pony, pamiętam, i bardzo dużo ludzi ją komplementowało i zwracało na mnie uwagę. Więc super. To jest sukienka, którą dostałam od Oli, jak się wymieniałyśmy ciuchami. I ona jest ładna, ale już też mi się znudziła, więc przekazuję ją dalej. Mm, taka sukienka swetrowa, dzianinowa, biała. Mam ją tyle lat, już w tym roku ani razu jej nie założyłam w zimę, więc oddaję dalej. I kolejna sukienka z Reserved. O Jezu, ona jest obrzydliwa, nie wiem czemu ją w ogóle trzymam, a nie mam jej długo. Mam ją parę miechów, miałam ją raz na sobie. Jest długa, to jest taka sukienka do ziemi. I jest trochę babcina, trochę seksowna, ale nie, nie, nie. Papa, idź już sobie. Kto pamięta tę sukienkę? Ona jest z...
Z T K Maxa. Poliester. Jest to jedna z najczęściej noszonych przeze mnie sukienek swego czasu. Dawno jej nie miałam na sobie. Na pewno ona zostaje, bo uwielbiam ten wzór i mimo że ona jest z poliestru, to ją się dobrze, po prostu dobrze nosi. I taka sukieneczka z Zary, tutaj z odciętym dołem, pasuje mi teraz. No, jeszcze ją zachowam sobie, ale no nie wiem, nie, nie wróżę jej jakiejś super długiej przyszłości. Sukienka z jakiegoś chińskiego sklepu, uwielbiam ją, po prostu ją uwielbiam. Ona ma taką dziurkę na plecach, z przodu wygląda tak, beżowa, z czarnym wzorem. I też mam koleżankę, która się na nią czai i ciągle do mnie pisze <laughs> i pyta, kiedy ona mi się znudzi. Eee, tutaj mamy mohito, bardzo obcisła kiecka. Kojarzę ją, słuchajcie, z filmów Luki. Wydaje mi się, że jego mama też miała tę sukienkę. O, widzę, że tu z tyłu ta blaszka mi odpadła, więc trzeba to doszyć. Ej, mi się pomyliło. To jest ta sukienka z lumpa, której nie chcę. Ona jest z Zary, taka w stylu Chanel, ale jest na mnie za duża. I nie wiem, zostawić czy nie. Decydujcie, kochani, bo ja... Tamta z Mango, to przecież ja ją nosiłam i ją lubię. Gdzie ona jest? To nie jest sukienka z lumpa, przecież ją kupiłam w Mango na wyprzedażach. Sukienka Elizabety Franchi, taka bawełniana, tu z boku z paskiem, też jest na mnie zdecydowanie za duża, więc idzie na kubkę do oddania. Tutaj taki znowu grzeczny ciuch ze skórzanym kołnierzykiem. Zara. Prosty fason, taki wiecie, nie kobiecy. No zostawię ją na jakąś sytuację, gdzie nie będę musiała wyglądać super kobieco. Sukienka Numi, która ma chyba z trzy lata i ją nieustannie uwielbiam. I mimo że mi waga zjechała i ona jest na mnie troszkę przyduża, to i tak ją czasem noszę, bo ona jest dość mocno obcisła. Tutaj ma taki mm, rozpor na nogę. Myślę, że wy to wiecie, bo ja ją miałam tyle razy na sobie, że to nie sposób jej po prostu nie znać z mojej szafy. Suknia z wesela. Takiej sukienki chyba sobie gdzieś z tyłu położę. Ona jest z ASOS, ma dość duży dekolt, bardzo ładne plecy. Fajna jest, lubię ją. Boże, kiedy to się skończy? I mohito. Taka boho, workowata, piękny, rudy kolor. Eee, lubię ją bardzo. Ja bardzo lubię takie jakby baby doll, te sukienki. I kolejna kiecka z H and M-u z lumpa. Zwykła, mała, czarna.
E, z takimi fajnymi przeszyciami. Chyba ją miałam na swoich urodzinach. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jest taka, no po prostu zwykła. I tyle. Dalej, moi kochani. Tu mamy czarną sukienkę na jedno ramię. O, ją miałam na Sylwestrze chyba trzy lata temu, jak byliśmy ekipą na balu eleganckim. Naprawdę jest piękna ta kiecka, ona zostaje ze mną. Natomiast ta sukienka z takimi plecami wyciętymi. Zobaczcie, ja jej nie miałam nawet nigdy na sobie. Ja ją dostałam od jakiegoś butiku Fashion Romantic. Nie, to... Mm, nie. I sukienka, która, która jest tak zwanym no-name'em. Tutaj ma e, taką koroneczkę na dole. Bardzo seksowna, obcisła, mała czarna, ale taka, wiecie, drapieżna. I to jest sukienka, którą najczęściej ode mnie pożyczają koleżanki, jak mają jakiś ważniejszy event. Więc ona na pewno ze mną zostaje. Następnie mamy sukieneczkę, ona też jest na mnie za duża. To jest Sport Max. Piękna, zielona, naprawdę fajnie wygląda, więc może jeszcze komuś posłuży. Mi na pewno nie. I taka, zobaczcie, czerwona sukienka z New Looka. Ja ją z kolei miałam dwa lata temu chyba na sobie. W święta, w Boże Narodzenie. Jak byliśmy u rodziny naszej, pamiętam. I ona ma niby styl retro, ale tak podkreśla obłędnie sylwetkę. Jest tak piękna, fajny ma materiał, więc ją na pewno zostawię. Ma tutaj takie ładne rękawki. Dużo lepiej wygląda y, na żywo niż na wieszaku. I kolejna taka ciężka sukienka z taką górą jakby swetrową, rozłożysty dół, nie mam pojęcia, jaka to jest marka, ale y, ona jest na mnie też już za duża. Tutaj twin set, zmęczona życiem. Fajna na teraz, bo dość ciepła, z takim dołem, yy, więc oddaję ją, bo ona też jest jakoś tak, nie wiem, znudziła mi się. I jeszcze mam taką czarną sukieneczkę z białym kołnierzykiem, z takimi motywami. Sukienka Ewy Minga, którą miałam na weselu kiedyś. Jezu, jak ona tutaj ma górę. O!
Ona ma, ona jest na takich cienkich paseczkach. Tutaj ładnie to się odcina na biuście, dół ma plisowany. Naprawdę jest piękna, ale ją oddaję, bo też mi się znudziła. I sukienka Solar, czarna, z takimi e, świecącymi aplikacjami. Ją kupowałam specjalnie na jeden event, ale teraz już ostatnio też ją mierzyłam i mega słabo na mnie leżała, więc jest do oddania. Jezu, to jest w ogóle, ta sukienka jest tak wynoszona kary. Tyle razy, co ją miałam na sobie, spełniła swoją rolę. Odchodzi. Taka biała, elegancka. Miałam ją na Oliwii Komunii. Ona ma bardzo fajny taki materiał. Nie ma ani dekoltu, ani odkrytych ramion. Jest po prostu idealna na taką poważniejszą okazję. Więc może jeszcze mi się przyda, bo nie mam za dużo takich grzecznych sukienek, jak widzicie. O Jezu, ta czerwona jest tak sexy. W tym roku się zapowiadają dwa wesela. Yy, I uwielbiam tę sukienkę. Na pewno w niej wystąpię na którymś z nich. To robiła polska projektantka, która nazywa się Hola Grada, moja Wicka, która ma swoją markę. Dalej, żółta, bardzo zboczona sukienka. Ona jest totalnie y, odważna. Tak, to jest sukienka projektantki pani Arukiewicz. Ona występowała nawet w jakimś filmie i ja wam ją też pokazywałam w filmie z sukienkami na wesele, które znalazłam w mojej szafie. I mam bardzo miłe wspomnienia z jej początkami. Ma piękne, odkryte plecy. Ja uwielbiam odkrywać plecy. O Jezu, jaki relikt z przeszłości. Kiecka z Primarka z takim odciętym dołem. Słuchajcie, ona wygląda mega tandetnie na wieszaku, ale jak się założy, ona robi taką piękną sylwetkę. Tutaj te wycięcia na bokach wcale nie są jakieś takie mega rażące. Może kiedyś wam ją przymierzę. Napiszcie na dole, czy macie pomysł na jakiś odcinek, w którym mogłabym przymierzyć. Ej, a może naprawdę takie coś nagramy. Mierzę ubrania, z którymi nie mogę się rozstać, choć powinnam. No to to jest na przykład takie coś, bo to nie jest sukienka dla, dla mnie, już na te moje aktualne potrzeby. I tak. To jest jakiś butik no name, szara, tutaj z takim czarnym dołem. I ona też już mi się znudziła. Miałam ją tyle razy na sobie. Tu mamy dwie sukienki. Sukieneczka z Mango, którą kupiłam na wyprzedażach i nigdy jeszcze nie miałam okazji chyba jej założyć, może do jakiegoś filmu.
No, piękna ona jest. Naprawdę jest piękna. Więc gdzie są jasne? Taka zielona z mohito, nic specjalnego. Takie ściskane jakby ramiona. Odchodzisz. Okej, i tutaj są dwa ciuchy, których nie noszę, ale darzę sentymentem. Jeden z pierwszych prezentów od mojego męża. Aż chce mi się ryczeć, bo pamiętam, jaka dla mnie radość to była, jak byliśmy razem na zakupach i mu pokazałam tę sukienkę. Wtedy były modne takie baskiny. I on, jej nie kupiłam, bo ona była dość droga, była w cenie regularnej. I on się zakradł i ją dla mnie kupił później. I byliśmy ze znajomymi w Sopocie na imprezie. Boże, to było tyle lat temu. I ja byłam w tej sukience i czułam się jak królowa całego balu. Jeszcze znalazłam takie coś. Versace. I ona też jest na mnie za duża. Przyda się, nie? Taka prosta kiecka. Odkładam do przerobienia.
Vibing like uh-huh. Kick it rendezvous, make some time for me and you. Get together, you and I. We vibing like uh-huh.
Bardzo ważna rzecz na koniec, żeby odświeżyć wszystkie tkaniny. Używam takiego produktu Febreze. Kupiłam go w Niemczech. On jest też w Rossmannie. Nie pamiętam, jak ta firma się nazywa u nas. Airwick chyba? Ale ten niemiecki oczywiście bardziej intensywnie pachnie, fajnie zmiękcza. Także ciuchy mam odświeżone. Jak widać, najwięcej sukienek mam czarnych, najmniej białych, bardzo mało różowych, bardzo mało niebieskich. Kilka e, czerwono... Mm, jaki to kolor? Łososiowych? No ale czerń tutaj zdecydowanie dominuje. No i sporo ubrań w jakieś takie węże i panterki. I, i panterki. Hmm, ciekawe czemu, przecież nie przepadam za panterą. Bez kitu, ja nie jestem jakąś wielką fanką panterki, ale jednak mam parę takich rzeczy. Także kochani, mam nadzieję, że wspólne sprzątanie sukienek w mojej garderobie wam się podobało. Jeżeli macie ochotę na kolejne odcinki ze sprzątania tego pomieszczenia i innych, to piszcie na dole, dajcie znać, czy wy też ten czas teraz zaoszczędzony na transporcie, spotkaniach z ludźmi i w ogóle poświęcacie na porządki. Ej, więcej sobie tu psiknę, też na te sukienki, co tu leżą. Mam do oddania chyba z dwadzieścia pięć sukienek. Więc wcale nie mam tak dużo sukienek jak na influencera. Moim zdaniem jest to przyzwoita liczba. Chciałam powiedzieć ilość, ale nie liczba. Więc dzięki, że oglądaliście i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Together, you and I. We vibing like uh-huh.